Cześć siemanko, tutaj Wojciaszek, witam w kolejnym odcinku. Tutaj z nami jest Koprolitek i jakby nie dziwcie się, że nie ma zbroi, bo mam teksturpaka zrobionego własnoręcznie.
Siemanko.
Zmieniałem też znowu skina, ale to pewnie tymczasowo. Sąsiedzi się do nas nie budują, a pinki do naszych sąsiadów.
Bo, ej, on mi zadał kryta za 7 serc.
Mnie zabije drugi, bo mnie ten dwaj bili, nie? Jeden z tyłu, jeden z przodu.
Aha, okej.
Nieładnie tak we dwójkę, chłopaki.
Nie był dobry pomysł.
No to duży mózg. Czas. Mały mózg. O nie, drugi mnie. Jaki on ma nos? Jezu. Ten villager Pinka ma taki nos wielki. Ty, dwóch porobiłem. 4 diaksy i 12.
Ale jest ten u nas, zielony.
O nie.
Kurde.
Ich jeszcze.
Chodź, bo idzie tutaj.
O, on leci już. Widzę właśnie. No, powiedzmy, że jest takich, co się nie poddają i w ogóle.
No, co?
O nie. Jakby do modyfikacji są jakby tekstury specjalnie do też takiej z modyfikacji. Mi się wydawało, że tu jest. O nie, zabiją mnie we dwóch. Dobra. Jak polecimy we dwóch, to raczej uda nam się, bo oni nie są jacyś super silni.
No, u nas jeden. Znaczy w sensie na górze.
Wiem, widzę go. Chyba go porobię. No, porobię go. Ale mnie prawie porobił, a drugi mnie zabił. Teraz jest drugi na dachu. Where is this flopiszon, co nam rozwalił? Gdzie? Czy rozwalił nam diaksy? No tak, tak. O.
On jest chyba u nas na dachu.
Czemu cię wywaliło?
Aha, i a właśnie nie wiem.
Co jest?
Co?
A, spadł do Voida. Czemu kliknąłeś play again?
A ty żyłeś?
No.
Aha.
Już nie widzę.
No, oni dobrze obudowują.
A jakby było TNT, to by... Dobrze, to co?
Ja skaczę. Aha, i mnie w bloku zbagowało.
A. Właśnie przez chwilę tylko widziałem, jak stałeś sobie w miejscu.
Kurde, jak on mnie rozwalił?
A, ale oni mieli śmiesznie. No nie, zlagowało mi się. I mnie zabili. A, bo oni mieli tak, że centrum, nie? Budowli to łóżko było obok, przez co oni są głupi, nie?
Nie wyszło.
Wczoraj sobie, wiesz, układałam tą szafę dużą, opróżniałam i te rysunkowe sobie przełożyłam.
O, super. Nie, nieważne jesteś ty.
Na razie z szafy, wiesz co, to nie przyniosłeś to?
Antek. Ja tam idę walczyć tutaj.
Nie, nie, przecież do dużej szafy na razie nie przesuwam, no bo ten, cześć Homir.
O dobra, rozwaliłem im. Dobra, ale mogę nam rozwalić.
Cześć.
Cześć Homer.
A te...
Homer, Homer.
Proszę nie przeszkadzać w nagrywaniu.
No nie, chciałam z chomikiem pogadać.
Oj, odbił ci.
Mhm.
A jednego zrzuciłem, ale drugi mnie zabił.
Dobra, nie ma ich. No.
Kogo nie ma?
W sensie nie ma w bazie Aqua. Ale porobił nas ładnie. Nie mogę. Dwa. Red idzie do nas. O. S? Kurde, jest u nas yellow.
Ty. Żyję jeszcze.
Dobra.
Ja mnie tam, ja się spaliłem. <laughs>
Mhm. Idę. No nie mogę, przez lag umarłem.
Patrzy i... On jest u nas.
Aha.
O nie, a ja akurat go zacząłem klepać, jak nam rozwalił.
Kurde.
To co? Przecież tak nie mamy łóżka.
No ale w sensie, jakbyś ty był. To sobie mówię. Nie. Wpadłem w pojedynczą dziurę.
A mnie dwaj zabili.
Dobra.
No to to jest koniec, znaczy ja wychodzę.
No to jest koniec odcinka w sumie. To cześć widzowie.
Nara.
Dobra herbata. Cześć siemanko, tutaj wielki powrót Bedwarsów. A to ja, Wojciaszek. I oczywiście jest z nami
Jest tylko twoja schizofrenia, nikogo tu nie ma, nie istniejemy.
Antoni Antek i schizofrenia Karol.
<laughs>
Siema.
<laughs> Taka, nie wiem, maskotka w Lidlu albo tak, <laughs> schizofrenia Karol.
Schizofrenia, Karol. Nowy świeżak właśnie. Schizofrenia, Karol. Nice.
Chciałem powiedzieć, czyli żaba, ale to jest
Nice.
Jak coś, to po tym filmie też wrzucę swój film.
żółw.
W sensie nagram, więc będzie pewnie no.
No pewnie tak.
No
Widziałem, jak spadasz.
Aha.
ja nie mogę. Jeszcze to było nagrane.
Ja tylko usłyszałem to. <laughs> Nice.
Ej, a nie,
Ten.
W końcu nie tylko moje upadki będą na odcinkach.
właśnie.
A propos moich upadków.
<laughs>
<laughs>
Tego nie widziałem niestety.
To bardzo dobrze, bo to był najgorszy upadek, jaki w życiu po prostu zrobiłem.
No nie.
Aha.
Aha.
Aha, a no jest tu typ.
Czerwoni.
Jak on się tu dostał?
A nie, ja jestem u zielonych. Aj,
O nie, widziałem to
A
zabili mnie.
Wojtek.
nie, porobił mnie, porobił mnie, porobił mnie.
Mnie zieloni porobili.
Aha, możemy lecieć.
Zdobyłeś 8 złota, nice.
No, nawet zdobyłem już 10, mam 2.
Tylko mostu nie ma, także trzeba budować.
Wiem.
Okej.
O, wyrzuciłeś złoto, nice, zabieram se.
No wiesz to.
Krąg, zgubiłem flow, <laughs> bo zacząłem klaczować, żeby nie spadać do Voida.
Uwaga, bo skacze na was.
Od góry.
Widzę, widzę, widzę. Wow! Okej.
Ło! Ty!
<laughs> Okej.
On mnie zrzucił ten, do nich.
Mnie zrzucił do Voida.
Aj, zabili mnie.
No i...
Nie, nie!
No nie, wszyscy zginęli.
Już odkryłem im beda.
No nie.
Co w moście.
Zabił mnie na diaksach typ. Uwaga, będzie
Dobra,
Dobra, zrzuciłeś
szedł.
zrzucony.
go, Wojtek.
Dobra. Tylko że ja znowu straciłem TNT, ja pierdzielę.
Kurczę, jak on mnie od tyłu bił? Halo, halo. W tym momencie...
Mnie tam w ogóle nie laguje.
Mi w ogóle nie reaguje. Tak od...
No.
A, myślałem, że się razem zabiliśmy, ale jednak nie. Także on będzie pewnie leciał.
Mhm. Widzę, widzę, leci, leci.
Jest na górze.
Kurde, to się nie da wejść po tych schodach znowu.
Znaczy na diaksach.
I mnie w drugi w plecy wleciał. Jest jeden na środku i drugi idzie. Tylko jeden też idzie.
I niszczą most nam.
No. Dobra, jeden zrzucony przez Wojtka do Wojda.
Wojtek, ja tutaj pozbieram sobie itemy.
TNT trzeba będzie. Zeskoczył, zeskoczył na mnie. Zrzuciliśmy się obaj, dobra. Okej.
A, dobra, nice.
Co mówiłeś, Karol?
No, aha, bo myślałem, że to ty, a to był Antek. To nie
What's up? Yo, what's up, nigga?
Sabro.
Jezu! Super. Ktoś zbudował taką pułapkę, że ja zawsze na bok skakałem, ale ktoś zbudował tam blok.
S. Zrzuciłem go do Voida łatwo. Aha.
Akurat.
Wiesz?
Ty masz żelazną zbroję, Karol, czy nie?
Nie, nie mam.
We trzej lecą.
To masz 12 złota w skrzynce.
We trzej lecą.
Okej, widzę, widzę. Reszta mnie zabija.
A mnie dwaj bili.
W ogóle wszyscy jeszcze żyją i wszyscy mają łóżka.
Jeden mnie z pleców, a drugi...
Kupuję i kilo właśnie. Był u nas? Czy mi się wydawało? Nie wydawało mi się, że usłyszałem dźwięk Fall damage'a i
Dobra, zrzuciłem. A to ty...
Jednego.
bałem się, że Okej.
Drugiego też, ja. Ale ja też sam
No ja.
Okay.
O,
spadłem.
To ja tam lecę. Jeden jest na środku, na diaksach w sensie.
Chciałem odwzorować Rakola.
<laughs> Rakol.
<laughs> Twój stary maraka.
Rakol brzmi super.
no. O, dzięki! Co jest?
Co?
Jakie masz szczęście! Bo akurat zbudowałem blok obok niego, także spadł na bloka, nie do Voida.
Co tam się stało? XD. O, widzę go, dobra, to lecę za tobą, Karol.
Ale dwóch...
Mam nożyce jak coś, także... Aha, super.
Ja chowam w ich moście, nie?
Spalić po prostu widzę.
Żeby mnie nie zauważyli.
Aha.
W sensie w ich moście, w tych naszych schodach z TNT, nie?
Ja też kupuję TNT. Nie wiem, czy ty kupiłeś w końcu, Wojtek. Ty w końcu kupiłeś to TNT?
No, z TNT się chowam, mówię.
Okej, to ja też mam TNT jak coś.
To daj mi rzuć.
O nie, oni stoją pode mną.
Co? A.
Chyba.
Masz, Karol, rzuciłem ci TNT. Idę.
Czemu mi?
Ty, zrzuciłem go, a drugi se gdzieś poszedł, także lecę do nich.
Okej.
Jest jeszcze...
Jeden jest na schodach naszych chyba. I tam idzie do ciebie. I za tobą, za tobą, za tobą, plecy, plecy, plecy.
Wiem, właśnie widziałem go, dlatego nie chciałem.
Okej.
Aj, oboje siebie zrzuciliśmy, ten. Wybuchnąłem ich łóżko i widać było przez chwilę, ale budowali.
Okej, widzę ich tu.
Mam TNT to.
Dobra, to chodź tu szybko. Dawaj, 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 zrzucaj, zrzucaj, zrzucaj. Zrzucaj i zeskakujemy obaj zaraz, jak wybuchnie. Kurde, w złym miejscu trochę. Dobrze, dobrze, pog!
Jest! S.
Aha, ja lepszy.
Dobra, ma.
Dobra. Widzę, że się tam klepiecie wszyscy.
Aj.
Bo ja buduję się do tych diaksów, co tu są, nie? Od nich.
Okej, to ja polecę zaraz z tobą.
Dobra. No, trochę ich...
Bo będziemy...
Wiem typa gościu z łuku. Widzisz, łuk się przydaje.
On jest u nas.
Ja tam rzucę firebola, rzucam firebola.
Czerwoni są u nas.
Dobra.
Czerwony jest u nas.
A my też tu się walimy z nimi.
Dobra, mamy odsłonięte łóżko.
Spadł! Debil.
Rozwalił nam łóżko.
Dobra, o, broń. Kurde.
Rozwali.
No nie. Idzie, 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 idzie Red, Karol, uważaj.
Czemu... A, ja nie mam z nim szans.
Nie.
Dobrze, Karol jeszcze. Nie, to Antek.
Ja żyję jeszcze.
Dobra.
A Karol chyba też żyje.
Karol też.
No.
Tak.
No.
Jest na moście ich. Dobra, spróbujcie to jakieś zrobić. Najlepiej a masz bloki jakieś, Antek?
No, tylko ja. Mam tylko wełny trochę. Wow!
Co?
No właśnie chciałem, żebyś troszkę obudował swoje Buduję się do ciebie.
Znowu przeżyłem, ale mam mało.
Nie.
Widzę, widzę, widzę.
Myślałem, że obudujesz swoje miejsce, żeby właśnie fireballem tylko nie za bardzo trafili. O, dobra.
Ja umarłem jak coś.
Czy ty spadłeś?
Nie, ja waliłem się z chłopem tam, co idzie na moście i...
A, ten co...
Dobrze.
Dobra.
Umarł?
Najlepiej jakby ci się kiedyś... Dobrze, chyba ciebie nie widzą.
Aha, mają obsydian. Mieli obsydian.
Shit, shit.
To ja się wracam.
Zeskoczył.
Widzę.
Zabił mnie, znowu straciłem TNT, ja pier...
No Jezu, jaki on ma knok. Jeszcze... Jaki knok! Rano.
Tak było.
30... O!
Kurde, a że mnie strapował naprawdę.
A zbudowałem pod tobą blok, ale spadłem.
I znowu ten jego knockback zwalony. Aha. I znowu ten jego zwalony knok. Kurde.
Karol lecił na niebieskich, po czym po prostu sobie tam stanął. I go zrzucili.
Dobra, zabiją mnie zaraz.
Nie zabiją cię!
Pomóż.
Ja tutaj walczę.
Kurde, zabili.
Aj, mnie we dwójkę zabiją.
Zabili. No.
Ty, zabiłem jednego.
Aha. Dobra, nie, nie masz szans. Jeszcze Blue tu wleciał i cię zabił, nie mogę.
Ty!
Ale cham z tego Blue.
Ale bym zabił drugiego. Ale jak ja ładnie to zrobiłem.
No.
Na pół serduszka prawie bym dwóch rozwalił.
Blue cię upalił plecy. A ty, Garol, też nie żyjesz. Dobra.
Dobra, to koniec odcinka.
Cześć. Ja muszę włączyć OBS.
Czekaj, widzowie, czekajcie widzowie, koniec odcinka, dobra, bo mi się OBS zaciął.
A.
Dobra, siemanko, cześć. Cześć, siemanko, tutaj Wojciaszek i witam was na Coxcrafcie, bo jest z nami <laughs> pan Hubik Solo.
Nie.
Nie ma przestera.
Nie.
Czekaj, bo <laughs> prawie bym wyskoczył z tej mapy, nie?
Pierwsza mapa. <laughs> Ja zawsze wyskakuję.
<laughs>
Kiedyś miałem taką sytuację, bo kiedyś się dało zalepić te dziury, bo to są na mapie dziury. Teraz się ich nie da zalepić. I raz miałem taki, byłem taki wykokszony, byłem diamentowy, nie miałem łóżka, nie?
Najgorzej.
I spadłem w dziurę. Ja się buduję do naszych zły.
No to taka not very fajna, fajna, fajna sytuacja.
Odcinek nagrywamy.
Odcinek nagrywamy Bedwarsy, jak chcesz, to za chwilę przyjdź. A zresztą będziesz mógł z nami grać, jak tylko tą rundkę skończymy, ok?
O kurde, co u nas?
Josiek, jak tą rundkę skończymy, to możesz ten zagrać z nami.
Kurde, chyba im łóżko rozwalę. O. A, Wojciech.
Aha.
Bo mnie zabili i zniszczyli łóżko!
Kurde, ten mikrofon jest piękny.
Ja im też zniszczyłem.
Idealny. Idealny mikrofon nie istnieje.
Mówisz? A dobrze mnie słychać?
Kurde, nie zauważyłem go.
Czy słabo mnie słychać, bo nie wiem.
Jeszcze jakbym go tym fireballem zepchnął, to by było nice. Dobra, to czekaj. Josie.
A, więc to nie ma znaczenia wersja. To chyba im rozwalę łóżko, bo mają odkryte.
A wy do których lecicie?
Ej, jaką ty masz wersję, Hubert?
1.8.
1.8, ja mam 1.10.
A tu.
Aj, zapomniałem. Ja już się naprawdę odzwyczaiłem od tych starych, pięknych tekstur pack, od tych teksturek wszystkich.
Dobra, czy Redy już nie mają łóżka, taki info.
Mogę już tam ci pomagać.
Ty po co se te próbuję jakieś.
Ale mieczyk jest mały. Ej, mi się zdaje, czy mieczyk jest mniejszy, jak się patrzy na niego w łapce, jak go trzymasz. Na wersji starej.
Redzi se zniszczyli most. Ogólnie.
Nie wiem, nie odpowiem ci. Nie.
Co to był właśnie podbieg? Właśnie go zabiłem.
Był sobie Hubert.
Taki ładny klacz, ale potem to zwaliłem. Kurczę.
Super, zamiast sobie kupić seta, to sobie kupiłem strzały. No git.
Ja nigdy.
Siebie.
Chłopcio try harder.
Zresztą oni są pewnie u zielonych.
Jeszcze chyba nikt nie był na diaksach, nie?
Najgłupsza rzecz to jest po prostu kampienie w swojej bazie, jak ci już łóżko zniszczą, nie? I na przykład zostałeś tak jak te oni są, nie? Ich jest dwóch, a mnie z łóżkiem. No to idiotyzmem jest po prostu.
Co nie zrobili?
Oho, wyszedł, widziałem.
A oboje spadli?
A nie, chłop Watera nie zrobił, bo
Wyszli?
chciał do mnie Watera zrobić.
Wyszli?
Co chcieli zrobić?
Watera. Chłop był podbudowany na
A.
Waterskella.
maksymalną wysokość i skoczył do mnie i nie zrobił Watera.
Ej, mi się zdaje, czy perełka ciągle ma taką samą teksturkę.
Super.
Nie wiem, ja mam fioletową perłę.
Dwaj żółci.
Ożocha.
Może, nie wiem, czy do nas idą, czy gdzie?
Chociaż jak widzę. Wow, jaki tu jest knobak.
Dobra.
Wow, wow.
Rozbijaton.
Wow. Ej, grasz sobie 2 na 2, nie? Że jakby duo, nie? Że jakby 4 na 4, czyli dwa teamy na 4.
Czekaj, bo są tutaj. Jest tutaj żółty u nas. Jest u nas żółty.
Laguje mi.
Mi też lagowało.
Lagi serwera.
Co jest? Ale mam jakieś lagi. Ojeju, ale mam lagi.
Dobra, pilnujcie, ale co do
Dobra, TNT, dawaj TNT. TNT bez kitu daj. No mówiłem, ma TNT w łapce. Kurde, wodę bym mógł wylać w sumie.
Nie dasz rady już. Jak on tak szybko walnął to?
O!
Ale się na nas uwzięli, nie? Wszyscy na nas lecą.
No. Ale to jest chamskie, że 4 teamy lecą na jeden.
W sensie trzy, bo my jesteśmy dwa teamy.
No.
Jakby no.
To tak samo jak grasz, właśnie mówiłem.
Robisz?
Próbuję naśladować Huberta, tylko że ja bez elektroniki.
<laughs> A on se przykłada mikrofon do buzi. Wtedy ma przester. Dobra, walnąłem tego niebieskiego.
Tak. Ja czy teraz powoli przybliżam mikrofon do buzi.
Okrutna złościa.
Jestem na diaksach koło niebieskich.
Okrutna złościa.
Mikrofon. I w tym momencie przybliżam mikrofon. Dlaczego spadłeś?
Dobra.
Gdzie jesteś, Hubert? Co? Gdzie jesteś? O nie, tylko właściciel
A Hubert nie żyje.
O, chociaż zniszczył niebieskie łóżko.
partii moi.
Ale emocje.
<laughs> Co to za dźwięki? Co jest?
To mamy drugie miejsce.
Kurde. Co jest? Hubert. Dobra, teraz trzeba się trochę przygotować. Jezu!
Ja sobie go wyciszę.
Prawie bym...
Dobra, koniec na chwilę.
Bo Hubert, mogłeś tak udawać, że u ciebie wiercą.
Oszczędzę wam.
<laughs> Co?
No nie pamiętasz, Hubert, jak u ciebie wiercą.
Powiedzmy, że to brzmi jak wiercenie.
Przecież, że na środku mapy tak naprawdę jest ogromna marchewka.
No, WoW. To jest jakby zamysł.
No ja po prostu teraz to będę leciał w dal.
Kurczę. Ciągle będę leciał w dal. Kurczę, nie zniszczyło za bardzo.
Odkryło.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Pogam, a ja lecę w dal.
Otwieram.
Dobra. Ile ci zostało?
Hej, dawaj, tak krzycz, tak fajerka. Tak dopiera ktoś. Ale nie, one się tak krzyczą, co?
Co?
Ej, widzisz mnie?
No, widzę cię.
Nie ma, nie ma Jaśka, nie ma. Nie ma. Ej, może pomóc, no kurde, patrz.
Pomóż.
Na dachu by był go zabił. Dobra, spadam stąd. Dość, kurde, kampienia, kurde, knurzenia.
Kurczę, zabił mnie.
Zabił cię?
Ajajaj. No, zabił mnie.
Czekaj, patrz, pomszczę cię, patrz. Pięknie pomszczony mój kolega z klasy Wojtek.
Ej, fog! Co taka cisza zrobiła?
Dawaj, do niebiechów. A nie, to nasze.
Idzie ktoś za mną?
Czego to robi 4 cisza robi?
Idzie ktoś za mną?
Idzie do ciebie niebieski. A dopiero idzie.
Ty! Lubię niebieski.
Dobra, dawaj, szybko, bij się, bij się. Emocjonująco. Dobra, dobra. Weź sobie złote jabłko czy
Fokusa.
Chłopie na świecie lata.
coś, kup se. Co?
Co on robi?
O. TNT Jumpa.
Obcych.
Co jest? Co jest? Cheater! Cheater! Dwoma killami, dwoma tymi mnie zabił, a miałem pełne HP. Cheater, cheater, normalnie cheater.
Oj, Wojciecho.
Pięknie, już jednego nie ma.
Chcieli chyba na mnie trapa zostawić, ale ja po prostu skoczyłem.
Zabójstwa jeden, eliminacje.
Wiem.
Skoneczny, bez... Skoneczny z cukru. Dobra.
Nie ma co bić siekierą.
Ty, bo siekierka. Pogus! O nie! Co jest? Co jest? Co jest?
On stał przed tobą, ty przed nim kucałeś, tak nie?
No bo laga miałem, nie? Co jest? Myślałem, że go strąciłem. Dobra, szybko.
Wow!
Ja mam ogólnie ten kill off.
Ja też mam. Już zacząłem im niszczyć, ale mnie zrzucili.
Pogus Amogus. Że my jedziemy na wycieczkę do województwa podkarpackiego.
W którym mieszkamy.
Do jakiegoś ogrodu botanicznego. I cały świat musi o tym wiedzieć. Bo to wielka radość dla całej rodziny. Znaczy dla całej w ogóle Polski, świata, Unii Europejskiej, Europy, całego świata.
Wow!
A wiadomo, że i tak to...
Zniszczyłem! Nie, jest, jest, jest. Żółci nie mają łóżka.
A i tak wiadomo, że będzie to oglądał Antek i wy może, i Filip i w ogóle.
O, dobrze. Jeszcze im niebiescy na Armagedon wbili. Raszujemy! Team! Team! PogJump! Wow, ile mam teraz tych rzeczy od nich.
Dobra, teraz czy tych zielonych, nie zielonych, tylko niebieskich.
Ej, ale tu jest tanie to. Dobra, to robimy to. Dobra, lecę już na nich. Mam TNT. Mam TNT i Fireballa.
Do kogo wylecicie?
Wiadomo.
Bo ci nie dam komputera. To ci nie.
A, odrzucili.
Odbił. Ej, dobra, ja mam TNT. Leć. No, uwaga! Bo teraz on nam odbił, tylko w inny sposób.
Aj.
Ej, dobra, Hubert, chodź.
W sensie on nam rzucił. Dwóch nudystów.
No musimy wszyscy naraz wlecieć do nich.
Zabili cię.
Debil.
A robimy atak we dwóch.
Nie, w trójkę najlepiej.
Ja byłem, ale umarłem.
Też nie. Wojtek lepiej niech broni łóżka. W tym momencie.
Poczekajmy, aż oni... Dobra, jak już lecisz.
Nie, bo on idzie też do góry, będzie skakał na ciebie. Uwaga, uwaga! Skacze!
O!
Przecież ci mówiłem.
Dobra.
Jest tam.
Ale wsze...
Okej, ucieka. Dobra, spadł, pog. Jest dwójka.
Ale on to spadł.
2-2.
Widziałem, jak on to zrobił.
Dobra, Wojtek. Robimy akcję ładną.
Nie, czekaj, muszę się najpierw przygotować.
Ej, widzicie?
Muszę do żółtych wrócić, aby się przygotować trochę.
O, wow!
Okej, szczerze powiem wam, że jeden jest na dachu u nich i ma tylko...
Emocje sięgają normalnie zenitu.
Okej, jest ich... Okej, są na górze. Idą na środek, idą na środek.
Emocje sięgają zenitu.
Ej, Hubert, ty nie podchodź tak do nich i dlaczego ty bez zbrojki w ogóle?
Bo ja gram bez.
Jest taki Amogus, Pogus.
Pogus amogus. Co on rzuca?
Ej, dobra.
Ale czemu ty mówisz na to fajerki?
Jeden, ej, ten bez zbrojki ma mieczyk żelazny, a ten drugi, nie wiem, ma wełnę.
Czemu ty mówisz na to fajerki? To jest fireball, bo fajerka.
Budują się, budują się. Fireball.
BUM!
Kurde, słabo. Buduje się ciągle.
Troszkę.
Szybko w górę, w górę, w górę. Dobra, już jesteś wyżej.
O, dobrze.
Nie wierzę w nich.
Właśnie, bo jak teraz spadniecie, no to kill. Idzie. Wojtek, jakie fortece.
Żeby tak nie ten...
Hubert dołem, dobrze.
Że ja.
Padł pewnie.
Ja go zabiłem.
Jak gość się w ogóle...
I on był na dole.
On myśli, że można jeszcze budować wyżej.
Patrz, ten co zginął, napisał debilu. Po prostu...
Jak on mnie tak mocno bije?
Leź na niego, leź.
Czekaj, muszę sobie zjeść złote jabłko. No nie, no jak on mnie tak szybko walnął?
Kurde.
Raz.
Dobra, uwaga. Jest na dachu, jest na górze. Idzie na dół. Okej, jest na dole. Znaczy jest na dachu tego czegoś tam.
Jest teraz na dachu.
Statku.
No tego statku. Dawaj, dojedziesz go.
Jest okej, od strony niebieskich.
Chyba ucieka do niebieskich, do siebie.
Idzie, ej, idzie do swojej bazy. Idzie do swojej bazy.
Siedzi w generatorku. Zależy dla kogo, lol.
Patrz to.
No tak, kampi w okej, kampuje w
Także oglądasz mnie?
No.
Tak, żeby było do flexu na odcinek.
generatorku. Ma koksa, okej. Wow.
Myślałem, że spadniesz na bok trochę.
TNT, widzicie?
Nie.
Ma mieczyk kamienny.
Pod kontrolą.
Ej, ma kamienny mieczyk.
Ma koksa, w sensie ma efekt koksa i żelazną zbrojkę.
Dobra.
Porobisz go.
Uwaga.
Nie! A!
Kurczę, to ci trochę zadało chyba, nie? Spadać. Dobra, strefa, strefa, strefa.
Wow.
EGG!
Dobra.
Dobra.
Dobra, to kończymy odcinek i ogólnie kończę. Już się
Dobra, pożegnamy się.
Okej.
mam, chuj. Cześć.
Żegnam.